Natalia się była. Oni smacznie śpią. Nie będę już wam pokazywał, to muszę pokazywać jak... Nie mogę pokazywać jak idzie dzień, tylko dzień może być. Obudka. Jak wszyscy stanęli, to Natalii była, był trzeci pieniądze. Która godzina? A, piąta, aha! A wiecie, dlaczego pozmieniło trzeciej piętro i pierwszego? Bo była reset, bo był reset. Toki poki resetowałem, to dlatego muszę już, muszę już wam powiedzieć, że Natalia zresetowała i ma już takie same włosy, bo wcześniej miał takie włosy, ale na początku też miał takie same, to co teraz ma. No bo był jakaś, jakaś, jakiś, jakaś masa. Tutaj obudka Martyna. Dlaczego mnie puścisz? Bo dzisiaj, dzisiaj będzie, bo dzisiaj Natalia będzie miał, będzie, będzie ograł razem cykę albo pobawił się i, i mogą robić obiad. Super! Musimy się zbierać. No okej. No okej. Okay. Ubierzemy teraz Jurkę. Obudka Jurka. A co?
A cześć, myszka! Myszka! Poczekaj, się resetowało, nie możesz tak leży myszek. A budka masz? Yy, nie. No proszę. Nie. Ja się nie... Co ty się bierasz? Moim? No okej, okej. Okay. Niestety. No okej. No okej, upuścimy Natanię, bo Natania chyba by się miał zabawę bardzo. Bardzo super zabawę. No okej. Obudka Natania! Yy. Skąd masz jaką... Yy, dlaczego mam tu troszkę się tu pozmieniło? No trochę, bo był reset Toki Poki. Aha, ale dlaczego mam takie same włosy do, do początki? Widzisz? Tak już jest. Wow, wow! Bardzo super! Super, teraz mamy to takie włosy! A wiesz, że będzie super zabawa dla siebie? A nocy iść spać, okej? A ja oglądasz? Nie możesz, możesz oglądać kołysanki. Ale proszę, skuś się, możemy oglądać co chcemy. Ja nie wiem, bo niektóre te kanały mają dobre kołysanki, niektóre mają złe bajki, jest złe filmy, znaczy się. Bajki są super, niektóre złe filmy. To to jak Squid Games? Da, nie, bo, bo to jest, bo to jest, bo to jest dla dorosłych. Ale nie możemy, nie możesz to grać, bo to jest dla dorosłych. Nie będziesz to grał. No okej. Tam coś... Nie słuchaj się. Nie słuchaj się. Ja idę. Będziemy. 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 Będziemy wychowywać tu.
Dobrze, chodź. Ding dong, ding dong. A już jest. Dobrze. To są nasze chłopaki, chodź Jurka. To cześć Jurka. Będziemy... A, zapomniałem, Jurka też ma zabawę Tomkiem. O, hej. Chodź, chodź. Trochę się tutaj pozmieniło, widzisz? No bo... Ale krzesło tutaj nie ma. Tak, bo się trochę pozmieniło? No tak. Już jest, bo trochę się pozmieniło, dlaczego myślałem? Okej. Trochę będzie tu zabawa, chodź Tomek, otwórz tablet. Pobawimy się razem. Dobrze, ja teraz każę. Jej! Bardzo super! Dobrze. No okej. Super zabawa. A wy macie jeszcze zabawę? Jeszcze nie chodźcie. Ale my mamy swoje zabawy, nie myślicie? Myślicie? Nie, nie myślimy. Myślicie, niepra... Nieprawda, że nie myślimy? Nie. Co to są za kłamczuchy? No właśnie. A dlaczego nie można na policji? Bo jeszcze nie, bo, bo nic nie zrobili, tylko oni są kłamczuchami po prostu. No aha, no okej. Ups. Dobrze. Możemy trochę się pobawić. Dobrze, możemy razem pooglądać? No tak. Jest przepis. Okej. Okej. Chodźmy. No okej. Jest tutaj coś. No okej, jak kiedy oglądamy. Wywołałem ducha.
Dlaczego nie możemy oglądać? To jest. O, o, to będzie takie straszne. Tak, tak, tak. Duchu, przyjdź do nas. Duchu! No właśnie! Idź do nas! No nie krzycz. Duchu, duchu! Będziemy bardzo dobrzy. Uuu, uuu, o, duchu, o, o, sticky, o, o, sticky, o, o, sticky, uciekamy, uciekamy! O, o, sticky, o, o, sticky, o, sticky, o, sticky. O nie. O, o, sticky, o, o, sticky, o, o, sticky, o, o, sticky, sticky, o, o, sticky, o, o, sticky. Okej, bardzo się szczęśliwy, że ducha nie ma. I one są się, zero jest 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 się. Co to było? O, o, sticky, o, o, sticky, o, o, sticky, o, poczekaj się, pomóż! O, o, sticky, o, sticky, o, go! Skąd ta pupę? Chodźmy. Chodź. O nie. O, o, sticky, o, o, sticky, chodźmy. Dobrze. O, kupa mała, kupa. O, o, sticky, o, o, sticky, o, o, sticky. Chodź, chodź już, Natalia. Ten duch przyszedł do nas. O, sticky. Julka, Natalia, chodź. Chyba Zobaczymy. O, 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 tiki, o, o, tiki, o, o, tik, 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 tik. O, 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 e, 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 a, a, e, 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 a, a, e. E, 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 a, a, e, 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 a, a, e, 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 a, a, e, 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 e. Boże! Uderz ich, proszę! Chodźcie, chodźcie tutaj. Chcemy patrzeć cichutko. Bądźcie cichutko, bo duch będzie zaraz. Zaraz. Nie będzie się patrzeć, bo tutaj tylko oko. Okej. Cicho. Wieczór, wieczór. Wszyscy smacznie śpią tak samo. A znowu nie pokazuję. Musicie być cichutko. Później. Wszyscy już stali, stali. Ale Natania nie było? Nie wiem. Która godzina? Wiejoda znowu. No okej, zabieram. Uputka Martyna. No okej. Idziemy upuścić Natalię najpierw. O, o, Natalia? Natalia, gdzie jesteś? Natalia? Albo pojechała do pierwszego piętra. Zobaczymy. Albo ona się sposzła. Albo... O, dobrze. Albo chyba skakała. O nie, nie ma jej. To nie fair. Martwimy się o niej.
Martwimy się. Czemu puścisz i na... No okej. Obudka Maciej. Okej, szybko. Co jest Natalia? A dlaczego nie obudziłeś Natalię? No właśnie, ma tato i mamo. Natalię nie ma, ona uciekła. Nie, co to ma być? Proszę, proszę. Do niesienia wszystkim. Mo, napiszę w komentarzu, że jest Natalia. Proszę, proszę. Bo jak, na, jak szukamy Natalię? No w ogóle, nie wiemy, że ona jest. Ue, ue. Do widzenia już wszystkim, musimy już jutro. Pa, pa.